Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Don't Starve. Przyszła wiosna. Ja sobie nazbierałam tych patyczków. Tak, łaziłam i zbierałam, więc nie było w tym nic kompletnie ciekawego. Także teraz... Gdzie jest moje oko? Tam, już mam przy sobie. Dobra. Właśnie chciałam to zrobić przy was. O. Tadam! Właśnie pada deszcz i chciałabym to szybko założyć. <laughs> I taka parasolka wystarczy nam już no po prostu na jakikolwiek rodzaj deszczu. Jak mocno by nie padało, to będzie... Dobra, ja bym chciała naprawić to. 20% tylko. Dziwne. No ale... Ja bym chciała tutaj sobie zrobić przyrządy i ciuchy. Książka też tu nie pasuje. Ha, już lepiej. Chociaż to bym wzięła ze sobą, bo jeszcze... Orzesz w mordę. Stój, stój, stój. Tu. Kamień, szybko. Zapomniałam. <laughs> Tu będzie jeden. I ja myślę, że jeszcze jeden by się przydał. Tak w razie czego. No, dobra. Jak tak będę... No. Jesteśmy już zabezpieczeni, jeżeli chodzi o pioruny. <laughs> Tutaj co jeszcze możemy schować? Kask jest przydatny. A ewentualnie to. A to taki syf jest, że masakra. Dobra. To jeszcze byśmy odłożyli. Te pszczoły niech się robią, chociaż nie wiem, czy nie zrobić drugiego ula. Byśmy wtedy... Aha, zbierałam trochę lodu. <laughs> Także lodu już mamy taki zapas, że uhuhu. Dorobiłam chyba te suszarki. To.
I co, można by było jeszcze jagód trochę dozbierać. Tak, króliki teraz nie wyjdą, mamy wiosnę, więc o królikach możemy zapomnieć. Co z tym jajkiem tego gęsiosia? Bardzo mnie to zastanawia, no ale może gdzieś jest. O Jezu, noc. Czy my nie mamy drewna? Jesteśmy zaopatrzeni po prostu. Brak słów. <laughs> Brak słów. Nie mam czym palić, serio. Ja cię pierdzielę. Zrobimy to tak. Zawsze trzy kłody lepsze niż nic. No właśnie, i skończyła nam się. Jak ta noc będzie długa? No będzie trochę długa. To może dobra, zrobimy w tym czasie sobie garnuszek, co? Ten drugi, co planowaliśmy. Aha. A więc, wybaczcie bardzo. Jak zwykle zapomniałam włączyć dźwięku telefonu. I jak zwykle, tak jak przez cały dzień potrafi nikt nie dzwonić, jak włączę nagrywanie, to nagle ktoś zaczyna. Tak. Nie wiem, co z tym jedzonkiem. To na jajka, nie jajek mamy bardzo dużo. Także ja to bym chciała ewentualnie porobić tak. Bo jak zapewne wiecie, albo zrobimy jeszcze tak, żeby troszeczkę więcej miały tego. Te chciałabym, żeby się w sumie zepsuły, bo chciałabym skorupki. Chociaż w sumie te skorupki już mogę tutaj schować do skrzyneczki. Może tu. Tak, to mamy wiosnę, więc ubranka ciepłego nie będziemy potrzebować, także myślę, że tym razem pochodzimy sobie z plecakiem. O, już się skończyła noc, jak fajnie. Dosyć szybko. <laughs> Pioruny. Super. Dobrze, także to. Może sobie pójść tutaj. Co tu można we wiosnę robić? Pójść do jaskiń? Co wy na to? Takie trochę to nieplanowane było. O, pozbieram trochę zgnilizny. Tamten jeden królik się szwenda, bo to jest tamten, co z kapelusza wypadł. <laughs> Więc on się będzie szwendał cały czas.
Można by było powykopywać pieńki, no ale rozbijamy. I w końcu melodyjka. Chociaż wiecie co, zanim jeszcze zejdziemy do jaskiń, właśnie ja się muszę zaopatrzyć w drewno. I w patyki. Także siekiera w dłoń. Bardzo, bardzo szkoda, że nie ma czegoś, co by sprawiło, że się szybciej ścina. Jak tam z trawą stoimy? No nie najgorzej. Patyk. Surowców wiecznie brakuje. Chciałam, a w sumie nie możemy też w jaskiniach za długo siedzieć, bo ja najbardziej tutaj na tej serii się nastawiam właśnie na jakąś tam magię, książki i te giganty, które jednak są ustawione na maksa. A jeżeli będziemy w jaskiniach, no to niestety tych gigantów tam nie będzie. To tak trochę bez sensu. Ale oczywiście możemy sobie szybko zwiedzić jakąś jaskinię, wynieść z nich to, co najpotrzebniejsze i wrócić do góry. I oczywiście pewnie jak wyjdziemy, to nas zaatakują psy i giganty i w ogóle wszystko się na nas rzuci pewnie. <laughs> Ale ona wolno biega bez tej laski. Jeny, już tak się przyzwyczaiłam do niej. A my kamień dalej mamy grzewczy przy sobie. Świetnie. <laughs> Dobra, ostatnie drzewo, bo tak się rozpędziłam. Nie wiem, jak tutaj z tymi drzewcami zaraz będzie. Aha. Może byśmy w końcu zrobili sobie złotą siekierę? Drzewce mnie nie lubią chyba. Dobra, zmierzamy do jaskini. 8 patyków, no to jest bardzo niewiele. W jaskiniach też nie ma za dużo drewna. Zdarzają się takie małe laski, ale tak to ogólnie nie ma. Przydałoby się w sumie zaopatrzyć. Byśmy mieli łopatę, to by było świetnie. Tam. Ale mamy plecak, co? <laughs> A może byśmy powykopywali groby? Oj, oj, serio? Gdzie jest moja ta?
No tak, ja zapomniałam, że wiosną wieczór wygląda dosyć jasno. Nie wzięliśmy żadnego żarcia do jaskini. Już biegniemy. Tu mam. Szkoda, że się nie wysuszyło. O, patrzcie. Rośnie, rośnie nam jeszcze patyki, żeby wyrosły. I jagody wyrosły. Trzeba więcej tych patyków zasadzić, koniecznie. Świetnie. Zbierzemy już, co ma się marnować. O, arbuza zostawiamy. Tutaj będzie sobie rósł na... A o co to się dzieje? Na lato zostawiamy arbuza, tak, bo wytrąciło mnie to, że te mi się zepsuły krzaczki. Chyba nie powinno się zbierać, jak one są jeszcze do końca niedojrzałe. No i świetnie, nie mamy czym nawieść. Trudno. O. Myślę, że 6 nam wystarczy, co? Nie mamy tego. Zbroi. Najwyżej się zrobi. No dawaj, dawaj. Świetnie, jedna kupa. I nic więcej. Gdzie ta dziura jest? A tu. Aj, nie mamy kasku. Z czym ja tam będę łazić? Przecież tam jest ciemno. Może najpierw zrobimy kask, co? Zmiana planów. <laughs> Sorry. Zrobimy... A mamy pajęczynę jeszcze? O, jakieś gówna wyrosły. Mamy. Lina. Aha. W sumie to już możemy schować na lato. O. To na razie też nam niepotrzebne. Lina. Idziemy szukać.
No serio? Ale po prostu są jakieś jaja. No i już biegnę. Jeszcze ci zimno? Ej, no ja chcę jeszcze jednego tego. Świetliki. Dajcie jeszcze świetlika. Czemu ty zamarzasz, kobieto? Jesteś sucha. Wiosnę mamy. Cholera, no. Tam biegniemy do góry. Tam będą. Szybko, szybko. <clears throat> A może i nie będzie? No, o. Szybko, szybko, szybko. Jeszcze! Ha, oszukujemy. <laughs> O, dobra. Czy my tu byliśmy? Nie. <laughs> Nie szkodzi. Mamy dwa motyle. Ile mamy tych? 8. Hihi. Złoto. Aha, mamy tylko jeden złota. Mamy tylko jeden złota? Serio? To mi nie chcę tego. Marchewki też nie chcę. Chcę, żeby mi arbuzy wyrosły. O, patyki w końcu rosną. <clears throat> Ten kamyk jest tu mi zbędny. O, mięsko. O kurczę. Co jest ten kask potrzebny? Pamiętam złoto. Jeszcze wysuszymy dwa te. Mhm. Oj, oj. Proszę. Kurczę, ile żarcia.
Psujecie się czy nie? Już prawie. Kask. Tu będzie. A tylko jeden kawałek złota, jak fajnie. I ten kapelusik z liny. Proszę bardzo. Nie, nie zakładaj go, kochana. Tego też nie. Ale bardzo fajnie. Aha, kwiatki możemy w sumie zasadzić. A i posadzić te. Idź mi stąd. Oj. No kurde. Sip, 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 sip. O, dobra. Możemy iść. Po co mi ta pajęczyna? I chcę bałaganu mieć. Kończy nam się miejsce. No. Zrobimy sobie las. Nie mamy nigdzie w pobliżu, to zrobimy sobie taki własny. I może tu. No i jeszcze jeden. O, dobra. Znowu. Potrzebuję jeszcze dwa nasionka. Chciałabym jeszcze te arbuzy jednak przehodować. <laughs> Okej, lecimy do tego. Do tych jaskiń. Takie z wierzchu zwiedzimy na początek. To mi na razie niepotrzebne. No oczywiście to mi niepotrzebne. To się przyda i to się przyda. Tam. I schodzimy. Aha, jeszcze musi się nam wygenerować. No tak, bo przecież ja tam jeszcze nie byłam.
Uwaga. Zdechły ludzik. O, kamieniak już na wstępie. Oj, patyki. To teraz tak, co ja bym chciała na wstępie zrobić sobie, to tutaj ognicho. Tak, ja wiem, że będziemy moknąć, ale to tak jest zawsze. Coś za coś. O, proszę. Jak nam się skończą, to przyjdziemy tam po kulki. A na razie biegniemy sobie z naszą laską prędkości szukać zejścia do ruin. Bo chyba w sumie to jest najważniejsze, bo tak to tych tutaj nigdzie nic nie ma ciekawego. Tak mi się wydaje. Mhm. Dobrze. Tak, kupię sobie, pozbieram, bo... O! Z tego też coś fajnego się robiło. Broń bodajże. Tylko będzie potrzebnych ich więcej. Chyba. Nie wiem. Nie pamiętam. Wszystko się okaże w następnym odcinku. O, mamy nasz mini lasek. Nawet jest trawka i jagódka. Nawet dwie jagódki, tam jeszcze była druga. Widzę światło. Tam. Królik! Uwaga, ja mam mięso. Trzeba jakoś przebiec tak, żeby nas nie zaatakowały. Na razie kwiatków nie... Ohoho! Wow, fuck! <laughs> Nie będziemy powtarzać błędu z serii z Wigfrid. Dobra, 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 dobra. Już, już, dajcie sobie spokój. Idź już sobie. Jeden i drugi. I trzeci.
Tylko ja tu teraz jakiś, no właśnie, zaułek. Ach, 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 ach. Weźcie się, co? Tam jest przejście. Ach. O, więcej królików. <laughs> Świetnie. To jeszcze podrynne. Later. Pa. Tu mamy króliki, tu mamy króliki, tu mamy stado królików. Bardzo fajnie zrobione. Następnym razem odwiedzę nasze króliczki bez mięsa. <laughs> W taki dosyć bezpieczniejszy sposób. A na razie sobie te pozwiedzamy, co tu mamy niebieskie. O, proszę, już mamy robala. Możemy spróbować sobie z nim zawalczyć. O kurwa, D. Z dwoma. Z trzema. Nie będziemy walczyć z trzema, a tam jest czwarty. Aha, czyli trafiliśmy na stado. I tu mamy kolejny. Dziękuję, nie będę z wami walczyła. Jest was troszkę za dużo. No właśnie, trochę zgłodniliśmy. Chociaż ja bym chciała tą w sumie tą czapkę z tego skreta. Kamieniaki. Nie nakarmię was, bo później wy się będziecie rozmnażać i... <gasps> Zimno nam. Jest tu gdzieś coś fajnego? Tam chyba jakieś przejście. Mogę spróbować z jednym. O, o. Już ci cieplej? Trochę dziwne, ale dobra.
Rozgrzej się w sumie. Gdzie mamy te kulki? Tu, gdzie jest teraz kask? Tu. Ale burdel. <laughs> W plecaku i w ogóle wszędzie, ale spoko. Czekajcie, one nam surowe dają życie. Tak. Ja wiedziałam. To też. Już? Dobra. Jeszcze sprawdźmy, czy tutaj nie ma żadnego przejścia. Nie ma. Także tutaj raczej nic nie będzie, no chyba że na środku. Ja nie chcę ryzykować i później wracać do miejsca, w którym już byłam, a ominęłam mały skrawek, a się okazało, że tutaj będzie coś. Dlatego jak już tu jesteśmy, to sobie odkryjemy to tak dokładniej. To jest bardzo dużo robaków, grzybów i tych świecących duperelów, relek, duperelek. Tak. <clears throat> Okej. Tak już mnie gonią robale. Jak dobrze pójdzie, to zrobimy sobie czapkę z kreta. Tą świecącą, te gogle takie. <clears throat> Tylko byśmy musieli znaleźć te przebrzydłe krety. To mamy przejście do naszych kochanych królików. O Jezu. A ogólnie tam mieszkamy, dobra. Aha, i tu jest kolejne przejście gdzieś tam, tak? Czy taki ślepy głupi zaułek? Dziwne te podziemia, takie biomy. Taki sam jak tam. Dwa razy króliki, dwa razy to. Takie, nie wiem, jakieś dziwne to. Patyk. W sumie trawy też mamy jakoś tak mało. Pójdziemy tam. Czemu się zapisuje? No bierz. Dobra. Na razie patyków mamy wystarczająco. Aha, zmiana pory dnia na górze się zrobiła. Słuchać po melodyjce. Może znajdziemy tutaj ten obozik? Chociaż to i tak bez sensu, bo ona nie może spać. O proszę. Trzęsienie ziemi. Dziwne. Bo nie zostało niczym wywołane. Bardzo dziwne.
Czyżby u góry jakiś gigancik przyszedł? Co wy o tym myślicie? Nie, za wcześnie. Jak to tutaj działa? Znowu? No dobra. Kończymy chyba w jaskini. A wy mi, kochani, dajcie znać, czy chcecie dalej kontynuować to zwiedzanie jaskini, czy mam wrócić na górę i na górze się tam rozwijać i czekać na nasze giganty. <clears throat> Ja osobiście wolałabym pójść na górę chyba, bo chociaż no te jaskinie też są takie kuszące, zwłaszcza te ruiny na dole. Gigant w sumie niedawno był, <clears throat> więc chyba szybko nie wróci teraz kolejny. Chociaż no nie wiem, no ustawiani są na maksa, więc różne rzeczy się mogą dziać. Dajcie mi znać, co wolicie. Czy tu, czy góra. A ja się dostosuję. A tymczasem dzięki za uwagę i do następnego.